Teraz krótka wymiana tych podań, właściwie wszystko na jeden kontakt, ale i tak przewagi nie udało się stworzyć. Jedyne co, to utrata piłki, szansa dla rywali na zdobycie bramki! Tak jest, właśnie on, Milinton Tijerino z numerem 7 już nie po raz pierwszy w tym sezonie zdobywa bramkę. Nie jest to nic nowego. Czeka Marcin Hosz na kolegów z szatni. Dobry teraz przerzut, ale kończy się utratą piłki. Sędzia pozwoli grać dalej, mimo że do faulu na pewno doszło. Uderzenie teraz z interwencją Labuda. Nie bez powodu dostaje kolejne też minuty od trenera. Świetnie Tijerino, gra 1 na 1, zagranie do lewej strony. No i to jest ta gra Milinton Tijerino, która kończy się bramką, co prawda nie jego, ale jego kolegi z szatni. A to jest przecież najważniejsze, że We-Met zdobywa drugiego dzisiaj gola. Tijerino znowu tańczy przed rywalem i znowu go mija. Z poświęceniem teraz, ale uda się uderzyć. Mamy bramkę numer 3, ale świetne wykończenie, cała akcja. Ustawiony jest przy futsalówce Żmiiwski, ale zostawia on ją Żenowi Carlosowi. Podanie, uderzenie i jest świetnie wykończony ten stały fragment gry. No to jest ćwiczone pokroć na treningu. Ofensywny zawodnik z Wilanowa. Świetnie, świetnie do prawej strony, to musi być gol, ale myli się w tak dogodnej sytuacji Jarosław Żmiiwski. Jak to się ostatecznie zakończy? Czyżby inny wariant tym razem przygotowali? Czeka Jean Carlos. Carlos, tym razem bezpośredni strzał i tuż pod poprzeczkę. A więc gol zostaje ostatecznie anulowany na 9. metr. Ale wycofana tylko futsalówka. Dobrze teraz do lewej strony Lifanow, zagranie i mamy bramkę. No teraz już na pewno tego nie cofniemy. Jakub Wankiewicz z trafieniem kontaktowym, drugim dla drużyny z Wilanowa. Carlos. No i czy był faulowany? Sędzia reaguje. Może zdobyć w tym momencie bramkę na remis. Tak jak mówiłem, jeszcze przed końcem możemy zobaczyć, że zmieni się drużyna prowadząca i teraz kolejna kontrowersja na boisku, ponieważ trener z Wilanowa, a więc Maciej Karczyński, ukarany najpierw żółtą, a później czerwoną kartką. Jak to się zakończy? Czyżby padła bramka numer 3? Podchodzi Diego, Diego i myli się w tak ważnym momencie.
Przez środek teraz znowu wraca Jean Carlos na parkiet. Podanie do lewej strony, Lifanow. Lifanow uderzy, bramka numer 3. Świetnie znalazł sobie miejsce. Kilka razy przetoczył piłkę podeszwą, prawą nogą. Uderzenie w kierunku dalszego słupka. Znowu Bartosz Stencel, jednak bez faulu. 3 na 1, jak to się zakończy? Jean Carlos, pusta bramka przez moment, jak świetne wejście nogami Jakuba Kornata. Grek biega do lewej strony, jest Diego, Diego obrócił się, no i właśnie to jego brutalna siła daje teraz czwarte trafienie dla Wilanowa. Przyjęcie niedokładne, radzi sobie jakoś z tym zawodnik gospodarzy, lewą stroną Wenta uderzy, ale broni świetnie Mianowicz. Ale widzą Państwo, mimo że grają w przewadze, to nie potrafią sobie jej stworzyć i wykorzystać. Taka paradoksalna sytuacja, pusta bramka przed Mustafą Diego, ale tak naprawdę chodziło tylko o wybicie w tym momencie piłki poza parkiet, bo to była ostatnia syrena kończąca nam ten mecz, a więc AZS Uniwersytet Warszawski Darkomp Wilanów podtrzymuje swoją serię.